Siemanko, to jest Ziggy, witam was w kolejnym odcinku z Disney Rush. Dobra, witamy z powrotem w Disney Parku, widzowie. O, patrzcie, chodzimy bokiem, ale kozak jestem. Od czego by tu zacząć? Dzisiaj chyba nie będziemy się zbytnio bawić w auta, więc już wiem, że ten odcinek będzie miał mniej wyświetleń. Zamknij się, Szymek, bo w autach nam zostało tylko jeden tryb, więc zostawilibyśmy to może na sam koniec, co? Więc polećmy sobie, zróbmy odlot. Niech będzie odlot, tak.
Hej, jestem Jurek. Miałem nadzieję, że tu zajrzysz.
Cześć, Jurek.
Chyba lubisz odlot. Ja też. Najbardziej lubię Russella, bo jak dorosnę, chcę zostać odkrywcą. Co by to było, gdyby Charles Muntz wiedział o pisklakach Stefana?
Myślałem, że jak dorosłe, to chcę zostać harcerzem, jakby...
I gdyby porwał je do swojego sterowca, a potem odleciał? A Stefan wskoczył na dom pana Fredriksena, aby powiedzieć, że musimy za pomocą domu ratować pisklaki. Tylko że wiatr porwałby dom. Dom unosi się nad rzeką. Będziemy musieli powiosłować, żeby dostać się do domu.
Żeby dostać się do domu i uratować dzieci Stefana.
<laughs> Dziwne jest...
Musimy się spieszyć, dawaj!
Dziwne jest to, że w sumie dzieciak, który podkłada głos Russellowi, jest w tej grze, w dubbingu i tak dalej, więc nie rozumiem, czemu on w odlocie nie jest też.
A może przypadkiem masz ochotę zagrać w auta?
To jest ten dzieciak z odlotu. A to jest oryginalny dzieciak z odlotu, nie? Jakby z filmu. Jak się pływa. Widzowie, co tam u was, jak tam wam życie mija? Powiem wam, że byłem wczoraj na Strażnika Galaktyki trzy i o mój Boże, jaki to był dobry film. Dawno takiego dobrego Marvela nie było. Piszcie, czy byliście już może na tym filmie w kinach i jakie macie opinie. W ogóle ten weekend będę miał taki bardzo kinowy, ponieważ dzisiaj za jakąś sumę godzinę będę jechał na Super Mario Bros. Ponieważ mimo to, że ten film wychodzi oficjalnie pod koniec maja, to są pokazy przedpremierowe w Cinema City. W tym tygodniu, za tydzień i tak do premiery.
Odkrywanie.
Siema, ale ty jesteś szmol, Jezus Maria. Znajdź sposób na powalenie martwego drzewa, a potem wykorzystaj coś tam coś.
Nigdy jeszcze nie obalił domu. Pamiętaj, że trzeba złapać dom pana Fredriksena.
Wiem, wiem, wiem. Okej. Dobra. Powalone. Są jakieś punkty tutaj jeszcze może? <gasps> U. No właśnie. Zbieraj, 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 mordo.
Dom pana Fredriksena.
A! To był wątrz, to ja nie zauważyłem. I nie będziemy mieli już achievementu na tym poziomie, więc fajnie ogólnie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Trzeba łapać punkty.
Trzymaj! Wiem, że za skakanie jest to tyrolka.
Parkour Minecraft.
Czytałem o tyrolkach w podręczniku Syna Dzikiej Przyrody.
I co tam wyczytałeś? Opowiadaj. Wiedzieliście, że na tyrolkach można zjeżdżać? Ale kozak totalny. Wow. Ktoś mi pisał, ile potrzebujemy tak ogólnie punktów na złoto. Tylko teraz już oczywiście nie pamiętam, ale, ale ktoś mi ostatnio napisał.
Jeśli stracimy dom, to ty powiesz o tym panu Fredriksenowi.
Aha. Ta, taki jesteś mądry.
Może da się czymś rzucić, byle nie moją czekoladą.
Tobą rzucę. A, no dobra. A, bo wiecie, bo Russell gruby, śmieszne, haha.
Nie pozwólmy, żeby dom pana Fredriksena odleciał.
No dobra, dobra, tylko że...
To jak się stało? A, Russell tam ma iść, ta?
Dom pana Fredriksena, zanim będzie za późno.
Lecisz, Russell, biegnij. Cardio. A właśnie, musimy wybrać, jak będziemy w najniemocnych, to musimy wybrać, jak nazwać naszą postać, bo kilka osób tam widziałem napisało, więc będzie trzeba coś wybrać. Dawaj, dawaj. Uuu.
Muszę jak najszybciej opowiedzieć o tym innym synom dzikiej przyrody.
Oczywiście.
Szybko, już prawie go mam.
I już. To było szybkie.
Uda mi się, na pewno mi się uda. Hurra!
Super, gratulacje, Russell.
Na pewno. Uff, mało brakowało. Ej, przecież tak było w podręczniku syna dzikiej przyrody.
What?
Współpracujcie.
Współpracujcie.
I to właśnie robiliśmy.
Tak jest. Jak ty to coś, Russell, powiesz czasami, to naprawdę. Ej, może będziemy mieli? Nie, mam tyle samo punktów co zawsze. Złote masz za sześć tysięcy punktów i masz też platynowy za osiem tysięcy punktów, więc to będzie trzeba po prostu zrobić kiedyś jeszcze, nie?
Teraz dom posłuży nam do
Korzystać dom, żeby uratować dzieci Stefana. Rety, świetny z ciebie odkrywca, wiesz o tym? Zawsze chętnie ruszę z tobą na kolejne poszukiwania.
Ta.
Przygoda czeka na nas!
Dostaję srebrny medal, a weź tam. Ratatouille nie robiliśmy, więc lecimy i będziemy szczurkiem. Bieg po dachach. O Boże, to jest rybnik.
Jestem Zuzka.
Cześć, Zuzka.
Pomysł. Zagrajmy w Ratatouille. Będzie super. Ja będę szczurką. Je m'appelle Celine. I powiedzmy, że podły kucharz Szwonder właśnie wezwał inspektora sanitarnego, żeby zobaczył szczury w restauracji Gusto i zamknął ją. Szwonder złapał naszego przyjaciela Twitcha. Pokazał go inspektorowi sanitarnemu jako dowód.
O nie, tylko nie Twitcha.
A inspektor sanitarny włożył Twitcha do słoika. Zanieśmy ten słoik Linguiniemu, żeby
Słoik Linguiniemu, żeby wypuścił Twitcha. Dzięki temu on zatrzyma Szpondera i inspektora, a my wyciągniemy szczury z lokalu Gusto.
Wbijajcie na Twitcha Ziggy na Zex, jak coś, skoro już o tym mowa.
Pośpieszmy się. Najpierw trzeba się pozbyć tych gołębi. Hej!
O, gru gru.
Założę się, że woda je spłoszy. To niezawodne.
Pewnie tak. A, siemano. Are you happy to be in Paris? Oui. O, punkciochy.
Żeby otworzyć ten słój, potrzebujemy ludzkiej ręki, czyli Linguiniego. I to już!
Wcale nie. No patrz, i punkty zebrane. O.
Wiedziałam, że ci się uda. Zajmijmy się tym!
A to w sumie skoro ja tamte słoiki byłem w stanie otworzyć tą piłką tenisową, to czemu nie mogę Twitcha otworzyć też piłką tenisową? Ale to jest taki prawdziwy Paryż, widzowie. Szczury i w ogóle. O, kominiarz. Siema, siema. Tak, będzie trzeba tutaj wrócić kilkukrotnie i mi się wydaje, że właśnie też z tego powodu jak na razie tylko srebrny medal zdobywamy, bo żeby zdobyć na przykład złoty czy platynowy, to będzie potrzeba tych innych typków, bo wtedy się uzbiera wystarczającą ilość punktów, na przykład na złoto, na platynę i tak dalej.
Na paluszkach musimy zanieść tego szczura Linguiniemu.
Czemu na paluszkach? Punkty.
Linguini nie jest najbystrzejszy, ale będzie wiedział, jak uratować.
No nie jest, nie jest. Całkiem debil z niego trochę też. Jest stoi, nie wiem do czego to jest. U, ui, no won. Siemano. Trzeba uważać na chłopa. U.
Uroda i inteligencja. Poszczęściło mi się.
Uuu, zebrałem coś yy, do tego, do Remiego. Gdzie? Yy. Dobrze idzie tak po prostu po kolei i tyle, nie?
Cofnąć się, śmierdzące kreatury!
Głupia baba. Haha, baba do komina wpadła. Linguini, mordo, zobacz.
Co się stało?
Szczur nam utknął.
Potrzebujesz pomocy?
That's so cute.
Inspektor sanitarny?
Zobaczmy, ile będziemy mieli punktów, bo jest szansa, bo dużo punktów zdobyliśmy ze złota, w sensie z tych monet. I będziemy mieli złoto. Po raz pierwszy, widzowie. Także to ma całkiem duży sens, że rzeczywiście jak będziemy mieli odblokowane te inne postacie, że wtedy będzie można na przykład zebrać złoto, że platynę i tak dalej. Więc będzie trzeba po prostu wrócić. Oj, mam odblokowanego Emila. No właśnie. I w tym epizodzie tam był potrzebny w jednym momencie. Jak na razie przejdziemy po prostu wszystkie epizody, jak będziemy robić tę grę na sto procent, to po prostu wrócimy do tych epizodów, gdzie właśnie potrzebowaliśmy innych postaci. Pasujemy do siebie, dostaliśmy osiągnięcie.
To była świetna zabawa. Wróć do mnie, kiedy tylko zechcesz poskakać znowu po dachach Paryża.
Dostajesz złoty medal. Odblokuj pierwszego towarzysza samodzielnie albo ze znajomym lub znajomą. Okej, czyli to jest to. Gdzie jest Dory? Rafa Koralowa. Ciekawe, kim był ten Koralow. Zagraj jako Nemo albo jako Junior. Jako Nemo zagrajmy. Wow.
Płyń za mną! Płynie się dalej! Płynie się dalej!
Płynie się dalej. O mój Boże, mam niby rączkę. <laughs> Skoro jesteśmy w wodzie, a jeśli sobie coś obecnie popijacie, to życzę bardzo smacznego tego, co obecnie pijecie. Jeśli dzisiaj jeszcze nie napiliście wody, zwróćcie uwagę, że Nemo napił się wody, więc wy też nie możecie być gorsi. A jeśli ten film został waszym filmem do jedzenia, to dziękuję bardzo serdecznie za ten zaszczyt i życzę smacznego. Płynie się dalej, płynie się dalej, płynie, płynie, ale tu ładnie. Z tego co pamiętam, to akurat gdzie jest Dory było najnudniejsze, bo tutaj tak naprawdę nie ma zbytnio nic, tylko po prostu trzeba przepłynąć, zebrać punkty i tyle, nie? Więc w sensie im się chyba po prostu nie chciało to zbytnio robić jakiejś fabuły. Ale to dziwne w sumie, bo dałoby się z gdzie jest Dory coś zrobić. Mówi się trudno i płynie się dalej, płynie, płynie. Bardzo tutaj ładnie, no tylko fajnie by było, jakby coś jeszcze się działo tak ogólnie. Are you happy to be in Rafa Koralowa? Oui. Au.
Może trochę przyspieszysz?
Aha. A może zamkniesz łeb? Ale tutaj ładnie, ale przy okazji trochę niebezpiecznie, nie ukrywajmy. I już. I na tym polega cały poziom, gdzie jest Dory.
Ła, ale skoczyła!
Co skoczyło? U, to jeszcze nie, koniec, okej, przepraszam, pomyliłem się. Mówi się trudno i płynie się dalej, płynie, płynie. Bardzo ładnie to, ładne to wszystko, to, to prawda, ale czuję się trochę, jakbym oglądał Awatara, po prostu rybki w akwarium. Wszystko ładne, ale co się dzieje? Cholera wie.
Uhu. Okej, to tyle. <laughs> Będziemy mieli tak z pięć tysięcy punktów, więc e, po prostu srebro. Niech będzie. Lokowana no... Aha, nowy epizod. Instytut Biologii Morskiej dotrze do gangu z akwarium na wystawie oceanicznej. Czyli tutaj coś jeszcze było w takim razie? Tak pamiętam, że jak ostatni raz grałem, to nie miałem tych opcji, tych innych epizodów i tak dalej. Nie, w ogóle dziwny jest ten poziom, gdzie jest Dory, mam wrażenie, nie? W sensie jest taki dodany na szybko. Dobra, widzowie, idziemy do Iniemamocnych i w taki sposób dowiemy się, jak się będzie nazywała nasza postać.
Co tam? Jestem Filip. Hej, ktoś mi powiedział, że jesteś fanem i nie ma mocnych. Jestem jak Max. Jak byłem mały, wołali na mnie Turbo.
Wkurzający? Niski?
Tować Mirage, prawda?
Nikt tak na ciebie nie wołał na pewno.
Spoko, ale co gdyby się okazało, że to nie był ostatni Omnidroid? Że cała fabryka Omnidroidów znów działa! I działa nowy Omnidroid dziewięć tysięcy! Realizuje swój pierwotny program zniszczenia miasta, tworząc całą armię Omnidroidów. Czyli zakradamy się do bazy i aktywujemy sekwencję autodestrukcji.
I włącz autodestrukcji, żeby zniszczyć fabrykę.
Procedura autodestrukcji uruchomiona. Należy
Musimy uciekać z wyspy, zanim wszystko wyleci w powietrze i zanim obudzi się wulkan. To byłoby takie super! To znaczy, to byłoby straszne, okropne. Chodź.
Wchodzimy w komentarze, widzowie, i czytamy. Jeden chłop napisał, że na przykład Srebroman. No jest to jakiś, jakiś pomysł, ale już jest taki jeden, Iron Man się nazywał, ale... Silverman. To jest lepsze. Blondas stalowy ktoś napisał. <laughs> Ktoś napisał Sperman, no ale nie wiem, chyba <laughs> ja napisałem wygrało. Pan Głazik. Nie. Niech on będzie Silver Blond. O, Silver Blond. To brzmi nawet ciekawie. Na pewno lepsza nazwa niż Star-Lord, ale to inna sprawa, ale... Albo Taskmaster. Boże, to jest dla mnie najgorsza nazwa, jaka istnieje. Ja wiem, że tak było w komiksach, ja mam tego świadomość, ale Taskmaster.
Zawsze ciekawiło mnie saneczkarstwo.
Max, trzymasz się tam? To jesteś niby taki szybki, a jesteś z tyłu.
Myślisz, że produkują deskorolki, które jadą sto na godzinę i nie zapalają się?
Pewnie tam.
Musimy się pośpieszyć.
Miraż, bo ja nie rozumiem w ogóle, co ty mówisz do mnie, nie? Siema. Miraż, zamknij łeb, uciekamy przecież. Tylko musi cutscenka przejść.
Dajesz czadu. Nieźle.
Ja też tak uważam.
Szybko! Zostało nam mało czasu.
Co?
Nie zatrzymuj się. Ładnie.
Też tak uważam.
Musisz się wydostać z jego zasięgu.
No, Silver Blond debilu.
Myśl... Tyrolka? Fantastycznie! Złap i zjeżdżaj!
Powiedzmy. A wiesz, że Russell czytał o tyrolkach w tym samym swoim dzienniczku? Ja dowiedziałem się dużo o tyrolkach. Nie wiem, czy wiesz, Max. Siema.
Zawsze ciekawiło mnie saneczkarstwo.
Ta. Co zajebiście. Silver Blond brzmi jak jakaś postać z The Boys trochę. Siema, siema. I elo. I po poziomie. Poziom spadł.
Przygoda wszechczasów! A ty też dajesz radę.
Dzięki.
Jak zawsze tyle samo punktów mam wrażenie, za każdym razem mam.
Możemy to powtórzyć najlepiej od razu?
Nie teraz, ale powtórzymy to, Max, spokojnie.
Super bohaterem.
Superbohaterem, no nie? Uwielbiam tę rodzinę. Może niedługo znów zagramy w Niemomocnych. Do zobaczenia!
Siema. No jest to Toy Story, a ktoś się mnie spyta właśnie, czy mam bluzę chudego, tylko teraz, kurczę, weź to wygrzeb z szafy, dajcie mi chwilę. Siema, mam bluzę chudego. Kłopoty na lotnisku.
Cześć, mam na imię Roger.
Yo.
Zjawiasz się w samą porę. Mam zamiar odpalić nową misję Toy Story.
Toy Story.
Witaj, jestem Buzz Astral.
O, widzisz, ja jestem chudy.
Udawajmy, że jedziemy na tylnym siedzeniu w samochodzie mamy Bonnie. A gdy dotrzemy na lotnisko, będzie tam Al z hali z zabawkami.
Bonnie.
Jest w drodze do Muzeum Zabawek w Japonii. Widzi wyjątkowego, jedynego w swoim rodzaju i naprawdę wartościowego zabawkowego jeża. A więc łapie pana Szpikulca, wkłada go do torby i nadaje torbę na lotnisku.
Niego znowu młodego jeżyka chcą zabrać, no.
Naszym zadaniem jest znaleźć pana Szpikulca.
Szpikulca zanim trafi do samolotu do Japonii.
O, prawdziwy Buzz Astral.
Bliski Ala i jeszcze dalej.
Jeśli chodzi o głos. Tego się nie spodziewałem. Dzień dobry, drodzy ludzie, proszę się nie zwracać uwagi, że zabawki tutaj chodzą i żyją. A widzowie, jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapki w górę, wbicia na Instagrama ZiggyNazex oraz na Twitcha ZiggyNazex i napiszcie w komentarzach młody Jeżyk. Znowu Jeżyka chcą ukraść, coś znowu chcą z nim zrobić, więc...
Niezła robota.
Też tak uważam, Buzz. Dawno tej bluzy nie zakładałem swoją drogą. Nie ma, lecimy. Naprawdę żałuję, że tak naprawdę Disney Rush to jest jedna z ostatnich gier takich Pixarowo-Disneyowych i tak dalej, bo to naprawdę fajnie wszystko wygląda, jest bardzo ładna grafika. Na przykład jakby z tą grafiką był remake Aut jedynki, no ale raczej nikomu chyba na tym zbytnio nie zależy z twórców. Może na jakieś dwudziestolecie, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Na dwudziestolecie Aut będzie remake gry Auta jeden, to by było fajne.
Pasażerowie lotu linii dalekowschodnich numer A sto trzynaście do Tokio.
A sto trzynaście widzowie, o mój Boże, czy to nawiązanie Pixar? O. Nie miałem tego w planach, ale okej.
Melduje się baza.
Czekaj, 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 jak tam na górę wejść? Ja tam chcę... Aha, chudego byśmy potrzebowali.
Jasne. Chudy nam pomoże. Wystarczy go zawołać.
No to nie, to niestety nie. Niestety nam się to nie uda.
Numer A sto trzynaście do Narita w Tokio.
Narita. Jadę z Kyoto do Nari. Jadę z Kyoto do Tokio.
Nie pozwoliłem Alowi zabrać Chudego i Jessie do Japonii. I nie pozwolę, żeby spotkało to jeża.
Buzz Astral.
Strażnik kosmosu melduje się.
Wow.
Znowu ziemia pod stopami.
Znowu ziemia pod stopami.
Ten jeż wróci z nami do domu.
Co się stało niby? Ja pierdzielę.
Pan Szpikulec nie może lecieć do Japonii.
Czy ty możesz?
Musimy dopilnować, żeby tak się nie stało.
No to...
Rozejrzyjmy się. Powinien tu być cel, w który można rzucić.
Tak, jest. Z tobą dogadać się, Buzz, to też naprawdę trzeba się postarać.
W czym mogę pomóc?
Spuszczeniu sobie w pier...
To lepsze niż latanie. To spadanie.
Do celu, bo wiecie. Może teraz nie walnąć w żadne pudło. I walnąłem w pudło. Tędy, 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 bo tutaj więcej punktów.
To od nas zależy, czy ten samolot wystartuje bez jeża na...
Ta, wiem, wiem, mówię.
Okej, to, to nie było fajne. Przez ośmiorniczkę teraz. W ogóle co się stało z tym samolotem, tak teraz zacząłem się zastanawiać. Skoro rzeczy wypadają z niego, to tam straszne rzeczy musiały się wydarzyć z tym samolotem. Nie? Nie pogadamy o tym?
Udało się! Wszystkie zabawki obecne i bezpieczne.
Młody Jeżyk. I ten samolot teraz wygląda, jakby tam spadał. Powodowaliśmy katastrofę lotniczą. Nawet złota nie będziemy mieli. Ja pierdzielę.
Dobra robota! Misja ratowania pana Szpikulca zakończona.
Si.
Świetnie sobie radzisz w kłopotach.
Radzisz w kłopotach i pamiętaj, zawsze gdy będziesz chciał zagrać w grę Toy Story, poszukaj mnie.
Spocznij. Nie pamiętam, jak się on nazywał w ogóle, więc... Ale widzowie, na dzisiaj... Czekajcie, może uda mi się na to i wskoczyć. Widzowie, na dzisiaj to już będzie na tyle, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie na Instagrama Ziginazex oraz na Twitcha Ziginazex i siema na rapa, cześć, yo. Tak mnie zrzucił z tego i widzieliście to? Pa, pa.